Dzień dobry, witajcie w kolejnym przeglądzie okrętów testowych. Dzisiaj skupię się na Gdańsku, czyli naszej polskiej dziesiątce w europejskim drzewku. Jeżeli chodzi o sam okręt, jakby wybór modelu okrętu i nazwy pozostawię to bez komentarza. Jak na razie dzisiaj sobie omówimy jak zawsze parametry, co tam ciekawego się spodziewać. Oczywiście też wspominam, że to jest jeszcze work in progress, wszystko się może zdarzyć, w dodatku to jest pierwsza iteracja, więc chwilę jeszcze zejdzie, zanim zostaną wprowadzone. Teraz wchodzą te Panamerykańce w wczesnym dostępie, gdzieś tam Amerykańcy dopiero weszli, także jeszcze chwilę sobie poczekamy. No ale już można się spodziewać gdzieś tam ich na randomkach. Jest Gdańsk, Groma jeszcze nam nie dali, więc niestety nie omówię o Gromie, pewnie gdzieś tam strzelę oddzielny materiał. W każdym razie lecimy po parametrach. Opancerzenie 19, 19, 19, tu 13, także standardowo żywotność 24 400, też jest całkiem ok. Artyleria, tutaj jest mały błąd w wyświetlaniu, jeżeli chodzi o punkty jakby mocy tej artylerii. Mamy jedną pojedynczą 139 z tyłu, też podwójną 139 i dwie podwójne z przodu te 139. Co ciekawe, ciekawe i nieśmieszne, nie mamy apeków, mamy tylko obeki, a szkoda, bo na 139 te apeki to wcale nie były takie brzydkie. 3,7 przeładowania, 18 sekund obrotu, 105 rozrzutu, 12 km zasięgu. Obeki to 2000 uszkodzeń, całkiem fajna alfa, 10% szans na podpałę, no i 23 mm penetracji. Przy tej prawdopodobieństwo podpalenia, przy tym przeładowaniu bazowo może być całkiem, całkiem ciekawie. Torpedy to dwie pięciorurowe 533 o 7,5 km zasięgu, 86 węzłów, czyli szybki, ale krótki zasięg. Uszkodzenia europejskie, czyli 11200. Gdzieś tam na dobre jolo te torpedy będą całkiem ciekawe, 86 węzłów, 1,6 spota. Tylko te 7,6, ale 5 rur aż, więc może być całkiem ciekawie, ewentualnie gdzieś tam przy uciekającej, zostawiającej za sobą. Bomby głębinowe to 12 bomb po dwie, dwa jakby dwa razy ładunki, po 12 sztuk, maksymalne uszkodzenia to 2400 i 40 sekund przeładowania. Obrona przeciwlotnicza 268 stałych uszkodzeń, z czego krótkiego mamy 39, średniego 238, no i mamy maksymalnie 4 km zasięgu, czyli niezły boost na krótko, znaczy niezły, mógłby być troszkę lepszy, ale nie jest zły. Na te krótkie to już tam takie dobijanie trochę. Mamy za to, a nie mamy. I to jest tylko tyle, no to bieda trochę taki boost, ale nie ma w ogóle, nie ma dalekiej i nie mamy w ogóle flaków, więc jakby działanie, jeżeli chodzi o przeciwlotniczej, opieramy tylko i wyłącznie na tych stałych uszkodzeniach, co już tak trochę średnio. Manewrowość 41 węzłów, 810 promień skrętu i 5,3 przestawiania, czyli zasuwamy, spory promień skrętu, prędkość jest, całkiem konkretny jest ten niszczyciel, no i czas przestawienia steru 5,3 sekundy, kamuflaż bazowa to 9,5 i 4,4 z powietrza. Będzie można tutaj całkiem sporo jeszcze zejść. No kamo jest całkiem konkretne.
bo okręt wielki. No i oczywiście mamy do dyspozycji radar 9-kilometrowy, co prawda tylko 10 sekund działania, gdzieś tam będzie można mu dorzucić jeszcze 2 sekundy, coś koło tego, jeszcze ewentualnie może na module można by dorzucić jeszcze działanie radaru i gdzieś tam to wydłużyć. Dopałkę 8% na 90 sekund, czyli półtorej minuty, potem półtorej minuty przeładowania, no i dym 20 sekund działania, rozproszenie 97, więc mamy połączenie radaru z dymem, szybkich torped i całkiem niezłego DPM-u. To się robi ciekawie. Szczerze powiem, zapowiada się całkiem ciekawie. Nie rozegrałem jeszcze tym niszczycielem ani jednej bitwy. Jak wiadomo, nie mogę się dzielić odczuciami z gry, więc mogę sobie tylko mówić parametry i parametrowo zapowiada się całkiem, całkiem ciekawy niszczyciel do zabawy. No oczywiście to jest jakby, wiecie, wszystko się jeszcze, że tak powiem, może zdarzyć. Do wyjścia tego niszczyciela jeszcze jest kawałek. Dajcie znać, co myślicie. Jest koncepcja naprawdę, naprawdę ciekawa. No, pięciorurowe torpedy, 7,5, gdzieś tam na bliskie dystanse przy wyskoczeniu. Szkoda, że ta alfa jest taka niska, mogła być ciut, ciut, ciut większa. Gdzieś tam do zabawy raczej będą to torpedy do obrony niż bardziej do ataku. Będziemy bazować raczej na artylerii. Dorzucimy sobie tutaj raczej jakiś perk na zasięg, bo te 12 km niby nie jest źle, ale ten okręt jest ogromny, więc wcale go nie będzie tak trudno trafić. Zwłaszcza przy tej bliskiej walce z innymi niszczycielami, gdzieś tam z tym radarem, tego co widzę, to trzeba będzie tutaj pomyśleć też o obrocie wież ewentualnie, 18 sekund niby niedużo, ale na niszczyciele to jest całkiem sporo. Trzeba będzie gdzieś tam mieć to na uwadze. No i 23 mm penetracji mogłoby być ciut, ciut lepiej, jakby to było 25, 26, to już by było sporo lepiej, a tak musimy bazować bardzo mocno po nadbudówkach, czy jakichś konkretniejszych celów. Tak to mieć te 25, 26, można by pomyśleć o obijaniu niektórych krążowników gdzieś tam po dziobie, tudzież po pokładzie. O, właśnie tego słowa mi zabrakło. A tak, no, niszczyciel do walki z innymi niszczycielami. Radar jest, dobry DPM jest, szybkość jest, trochę z manewrowością średnio, będzie nim się całkiem ciężko wymijało torpedy, bo te 810 promień skrętu no, będzie naprawdę całkiem sporo kręcił. Fajnie, że jest dopałka, bo te 41 węzłów plus jeszcze 8% dopałki, to jest całkiem, całkiem ciekawie się zapowiada, powiem szczerze. Jakby mam nadzieję, że to, że zachwalam, zaraz nie znerwią. Gdzieś tam na pewno jeszcze dotkną go zmiany, ale jakby wyszedł w takiej formie, może być niezła zabawa. Ta pojedyncza 139 z tyłu tak Dziwnie, dziwnie, jakby wiecie. Szkoda, że jeszcze nie ma na Statshipsach, nie ma jeszcze dostępu do większej ilości danych, bo tutaj chciałem sobie sprawdzić między innymi wychyły wież, żeby sprawdzić, jak to będzie można by się tym gdzieś tam tak, wiecie, troszkę konkretniej pobawić, bo jak będą jeszcze fajne wychyły tych wież, także można było nieźle kombinować z prędkością, a na to wychodzi, że będzie tutaj całkiem przyjemnie, no to już w ogóle no powiada się naprawdę ciekawa koncepcja linii, zwłaszcza tej dziesiątki, że będzie się tym grało całkiem przyjemnie. No samo to, że dym z radarem mamy, co prawda radar 10-sekundowy jak na razie, ale do takiego, wiecie, zaczepnego zagrania, wyciągnięcia kogoś z dymu, no to same te 10 sekund w zupełności wystarczą, jeżeli ktoś nie będzie wiedział, że to my radarujemy, bo jak ludzie później się nauczą, że ten radar jest krótki, to raczej nie będą na niego reagować, ale początkowo, gdzieś tam w tej początkowej fazie, no i oczywiście tych mniej świadomych graczy, będzie można tym radarem nieźle kogoś wystraszyć, plus do tego sobie jeszcze go przedłużyć, jeżeli chodzi o perka i ewentualnie sprzęt eksploatacyjny, w sumie sprzęt, no, ulepszenia, sprzęt eksploatacyjny, więc może być naprawdę ciekawie. Wiem, że się powtarzam, ale no wiecie, o co mi chodzi. Dajcie znać w komentarzach, co myślicie i zobaczymy, co tam z ciekawego z niego wyciągnął i czy będzie dalej tak ciekawe. Szkoda, że te apeki zabrali. No to mnie zabolało wewnętrznie, szkoda. Lubię sobie czasami poapeczkować. Także cóż, dzięki pięknie za obejrzenie materiału. Jak zawsze zapraszam na inne. Trzymajcie się, hej i do następnego, pa!